Jaką mamy karmę związków? Jak to sprawdzić astrologicznie przy użyciu wiedzy wedyjskiej? Jak to wygląda na to wcielenie? Możemy to zweryfikować. Oczywiście temat jest rozległy, natomiast dzisiaj omówimy sobie punkt pierwszy i czwarty, zwłaszcza że ten czwarty punkt jest prosty do zweryfikowania, nawet jeśli nie masz specjalnej wiedzy astrologicznej, a ma spory wpływ na całość życia w tym temacie właśnie związków miłości, małżeństwa, partnerstwa i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ Atmakaraka, tutaj mowa o Karakamsie, czyli Atmakaraka w wykresie D dziewięć nazywa się Karakamsa. Ja to wszystko pokażę oczywiście, jak to znaleźć. Ma duży wpływ to, w jakim znaku się znajduje ta Karakamsa. Ma spory wpływ na cały ten obszar życia. Więc może to jest nawet pięćdziesiąt procent, nie wiem tak naprawdę, ciężko to oszacować. Możliwe, że to też będzie wyglądało różnie w zależności od horoskopów, ale jest to mocny wpływ tej Karakamsy i w jakim znaku się znajduje. Oczywiście osobnym tematem jest sama kondycja Wenus, też kwestie tak zwanej upapady i kolejne upapady pokazują kolejne związki, więc to też jest inny rozdział całego tego tematu. Tego nie omówimy, ale sprawdzimy dzisiaj tą Karakamsę. No i przypominam, że planety w astrologii wedyjskiej, one ukazują naszą karmę tak naprawdę. To, co już wypracowaliśmy w poprzednim życiu, na to życie będziemy przerabiać. No i tak jest, tak jest z każdym, z każdym aspektem naszego życia to możemy sprawdzić, badając kondycję dziewięciu planet w horoskopie. No więc zaczynamy. Przejdziemy do strony deva kropka guru, gdzie bezpłatnie możemy sami zobaczyć um, swój horoskop. Więc to Wam pokażę, jak to zrobić i przejdziemy do punktu czwartego. Ok, jeśli wpiszecie sobie w wyszukiwarkę deva pisane przez V, guru i po prostu bez żadnego com i tak dalej, wyświetli się Wam ta stronka. I tutaj proponuję Wam zmienić wyświetlanie w tym miejscu, wyświetlanie horoskopu. Jest wiele możliwości. Tak naprawdę możemy się dzisiaj skupić na tym wykresie południowym, czyli to są takie sektory, dwanaście sektorów, dwanaście znaków zodiaku. I zaczynamy od wpisania swoich danych urodzeniowych, czyli przykładowo ktoś się urodził tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, niech będzie ten dziesiątego maja, godzina dziewiąta dwadzieścia osiem, Kraków, powiedzmy, tak.
I to jest pierwszy punkt. Choć tak naprawdę godzina urodzenia w tym, co dzisiaj zrobimy, nie jest taka istotna, ponieważ położenie tej Atmakaraki w wykresie D dziewięć nie jest tak bardzo zależne od tej godziny urodzenia. Oczywiście warto będzie ją wpisać, ale zauważcie, że te, że te planety, one się nie zmieniają tak mocno. Przykładowo godzina dziewiąta dwadzieścia osiem, ktoś ma Atmakarakę, za moment to pokażę, ktoś ma Atmakarakę tutaj w Baranie. Dla godziny piętnastej Rahu jest w tym samym miejscu, tak? Więc e, dlatego ta godzina urodzenia nie jest tak istotna. Nie jest tak bardzo istotna, ale jeśli ją znacie, oczywiście wpiszcie. Będziemy dzisiaj sprawdzali wykres D dziewięć, bo jak mówiłem, Karakamsa to jest twoja Atmakaraka w wykresie D dziewięć. Najpierw jednak musisz zweryfikować, jaką Atmakarakę posiadasz w horoskopie. Mówiąc inaczej, która planeta jest twoją Atmakaraką. I aby to ujrzeć, należy tutaj zerknąć w ten obszar i znaleźć skrót A K. W tym przypadku, jak widać, to jest Rahu. Oczywiście to może być dowolnie inna planeta, więc A K to jest Atmakaraka, dusza, król horoskopu. Rahu, tak? W tym przypadku jest to Rahu. I sprawdzamy w wykresie D dziewięć położenie Rahu. To jest skrót R A. Widzimy, jest w tym sektorze. Ja teraz powiem, ja teraz powiem, jak, w których miejscach mamy znaki zodiaku. I to będzie istotne, bo oczywiście ty możesz mieć Atmakarakę, przykładowo Merkury, jeśli byłby twoją Atmakaraką w tym horoskopie, no to Merkury znajduje się tutaj w innym znaku, tak? I ten rozkład znaków wygląda następująco. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. No i jeśli już wiemy, w którym znaku mamy Atmakarakę, przypominam, że chodzi o wykres D dziewięć, to jest bardzo ważne. To teraz otwieramy sobie dokument i sprawdzamy, tak? Jeśli mamy Atmakarakę w baranie, to osoba jest nieszczęśliwa w małżeństwie. Przemierza cały świat, by poznać żonę męża. W końcu się to udaje, ale może doświadczyć okresów celibatu. To są takie ogólne teksty, jeszcze dodam, na podstawie takich tradycyjnych, starożytnych właśnie tekstów astrologicznych.
Więc położenie tej atmakaraki w taki sposób może zabarwiać albo dodać jakiś właśnie element do naszego tematu związków. Jeśli mamy atmakarakę w byku albo w wadze, to odpowiednia osoba pojawia się dopiero po okresie dłuższej pokuty czy przygotowania na niego. Może jednak istnieć jakiś problem, a nawet wielki lament. Atmakaraka w raku chce innego partnera lub jest w związku z osobą, która jest zajęta. Atmakaraka w lwie przemierza świat po rozłące lub separacji. Dopiero po dłuższym czasie weźmie ślub drugi raz. Bliźnięta ma dwie żony, mężów lub po prostu wielu partnerów, albo jest z kimś, kto miał już wiele związków. Daje to również ryzyko niewierności. Atmakaraka w pannie. Możliwość doświadczenia separacji, cierpienia, trudności. Atmakaraka w skorpionie. Dwóch partnerów naraz. Po nieudanej relacji pojawia się kolejna. W pierwszym związku może doświadczyć wielu przykrości, w następnym powinno być lepiej. No i Atmakaraka w wodniku i w koziorożcu. Brak interakcji z partnerem. Mąż, żona cierpi. No i Atmakaraka w D dziewięć w strzelcu i w rybach. Jeśli zostawia partnera samego lub ignoruje go, to inne osoby go, ją odbijają. No i tak to wygląda, moi drodzy.